Przedstawię krótko autorkę. Proszę Państwa, autorka Monika, nasza koleżanka od niedawna, więc pozwól, że będę się zwracała do Ciebie po imieniu. Monika jest w ubiorze, nie w stroju ani w kostiumie, bo tak zwykła się młoda mieszkanka Łącka ubierać od święta. Monika może zaprezentować ten swój strój. Pisze więc w tym słowniku o takich słowach, na których się wychowała. Pisze o języku, który jest częścią jej samej, jej tożsamości, ale pewnie też trafiły się w tym języku słowa, które usłyszała po raz pierwszy. O tym pewnie porozmawiamy, ale ja bym chciała zacząć od rozmowy z panem, panie profesorze. We wstępie do tego słownika napisał pan: w dobie przyspieszonych przemian cywilizacyjnych i mentalnych we współczesnych środowiskach wiejskich trudno przecenić rolę słownika gwarowego. Nabiera on charakteru zapisu dokumentującego nie tylko aktualny stan kultury danej społeczności, ale też, a może przede wszystkim, dokumentującego stan kultury mającej, mijającej, zachowanej tylko w pamięci najstarszego pokolenia. Więc jak to jest, panie profesorze? Czy ten rodzinny język, ta gwara lokalna jest takim domem duszy, domem tożsamości, a może tylko jedną z izb, tą naj, jedną z najważniejszych w tym domu?
Och, bardzo pięknie to pani ujęła, że słownik jest domem czy izbą. Zdecydowanie nie. To jest, proszę pani, dom, to jest pałac, w którym izb jest wiele. E, na potrzeby różnych e, regionalnych opracowań można by powiedzieć, że jedna izba to nazywa się muzyka ludowa, inna izba nazywa się e, strój ludowy i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym słownik to jest takie kompendium mieszczące wszystko. Zarówno tą kulturę duchową, o której tutaj dzisiaj pięknie już mówiono, jak również i kulturę materialną, którą reprezentuje właśnie autorka słownika. Ale żeby jeszcze uprzedzić ewentualnie pani pytania, i to bardzo proszę pozwolić mi powiedzieć kilka słów od siebie. Mianowicie Powiem tak bardzo egoistycznie. Można egoistycznie?
Bardzo proszę.
Dobrze.
To egoizm jest podobno takim napędem cywilizacji.
To ja, to ja powiem tak. To ja powiem bardzo egoistycznie, mianowicie jako egoista niezmiernie się cieszę, że słowa nauczyciela zachęcającego Monikę do pracy nad właśnie tym pałacem kulturowym trafiły na bardzo podatny grunt. Pamięta Pani, jak mówiłem, warto i nie tylko warto po to, żeby zrobić dyplom, ale warto, żeby się czymś odpłacić tej ziemi, z której się wyrosło. Ja wtedy nie wiedziałem, że pani ma takie piękne tradycje rodzinne, ale tym bardziej się cieszę. A mówiłem przy okazji, nie tylko warto, ale trzeba. Tym bardziej, że jesteśmy w takim okresie, kiedy zaczynają rządzić mądrzy ludzie. Wyrośli z tej właśnie kultury. Bardzo mądrzy wójtowie, starostowie i tak dalej, którzy pomogą. No i w związku z tym dzisiaj to jest nie tylko moja radość kierowana w stronę autorki, ale również i w stronę tych wszystkich osób, które to dzieło wsparły, bo to naprawdę jest coś niezwykle sympatycznego. Mnie się zdarza tak od czasu do czasu, że trafi się taki ktoś, kto uwierzy w takie słowa zachęty i są tego rezultaty, które się cieszą, bo może pani sobie powiedzieć, że tego typu opracowanie jest znakomitym uzupełnieniem tej wielkiej cegły, prawda, tej wielkiej monografii, bo, ja, bo jak zauważyłem, o gwarze mowa tam jest zaledwie na pół strony, prawda? Tekst jest bardzo króciutki, a to wszystko, co pani zrobiła, jest znakomitym uzupełnieniem. No i tak to bywa bardzo często, że tego typu opracowania są pierwszymi w ogóle opracowaniami dla danego regionu. Tym bardziej wielka zasługa pani oczywiście za pracę, no i wielka zasługa e, tych osób, poczynając, prawda, od wójta, e, poprzez e, pana starostę, pana dyrektora, którzy uwierzyli, że takie...
Też panią dyrektor Domu Kultury Barbarę Moryto właśnie w Łącku, bo, bo właśnie Dom Kultury też jest wydawcą.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, którzy, którzy, którzy tworzą ten niezwykle sympatyczny klimat, pozwalający właśnie
Dziękujemy.
Czy ja wiem, chcę powiedzieć, e, odgrzewania dawnych dziejów? A może i tak. Bo to nie tylko kontynuacji, tylko chyba odgrzewania, a niekiedy czasem reanimacji. My jesteśmy w takiej uprzywilejowanej sytuacji tutaj na południu właśnie Małopolski, że my nie musimy jeszcze reanimować kultury naszej, ale są regiony w Polsce, gdzie naprawdę taka praca zaczyna się od podstaw. Jeśli na Kurpiach babcie, które stworzyły sobie zespół, żeby sobie życie umilić, mówią mi tak, a myśmy najęły specjalistę od gwary, żeby nas uczył gwary, naszej gwary. No to jest paradoks, prawda? My na szczęście w naszych stronach nie musimy yy, tak czynić dramatycznych kroków.
Panie profesorze, tak.
Ale z drugiej strony chcę powiedzieć jeszcze, że jeśli nie będzie w dalszym ciągu takich właśnie prac, to wcale nie ma, nie ma żadnej gwarancji. Nikt tego nie zagwarantował, że ta kultura może nie obumrzeć.
Także czuj duch, zachęcamy. A ja chciałam spytać właśnie o to, o Pana pracę dydaktyczną.
Zdecydowanie.
Czy dużo jest takich młodych ludzi, którzy, przecież każdy skądś się wywodzi, prawda? Każdy gdzieś ma tą swoją małą ojczyznę, którzy się garną do tego, żeby w jakiś sposób, choćby właśnie taki y, poprzez język, y, który to sposób jest niezwykle y, głęboki, pozwala głęboko wniknąć w tą własną kulturę. Czy garną się do tego, żeby to robić? Czy też Pan musi używać jakichś specjalnych um, profesorom przypisanych narzędzi do tego, żeby ich tam mobilizować do tego?
Myśli pani o przymusie, mówiąc krótko, tak? Nie, nigdy w życiu, proszę pani. Mądry pedagog e, nigdy w życiu e, nie przymusza do dobrej rzeczy, tylko zachęca, zachęca. I tutaj mamy przykład. E, miałem e, przyjemność rozmawiania z e, panią polonistką, pani Moniki, prawda? I mówię jej, gdyby nie jej ziarno zasiane, to tam na uniwersytecie nie byłoby szans wychować entuzjastki swojego regionu. Czy jest dużo ludzi młodych? Proszę pani, ja powiem pani tak. Mam e, przyjemność prowadzenie, prowadzenia zajęć również w Nowym Targu, e, w Podhalańskiej Wyższej, a tam przychodzą ludzie młodzi e, z bardzo różnym stopniem świadomości regionalizmu. Wiele z tych osób sądzi, że e, Szczytem marzeń młodego człowieka, górala, to jest yy, wyskoczenie z tego regionu i porzucenie stroju, porzucenie gwary, bo wtedy będziemy światowi, prawda? Systematyczna praca e, kończy się tym, że jak jest obrona pracy licencjackiej, do tej pory nikt po cywilnemu jeszcze obrony nie miał. A wiele osób ten ubiór odświętny po raz pierwszy zakłada na obronę i mówią potem albo za kilka lat, że było to dla nich przeżycie niesamowite. W związku z tym nie spotkałem osoby młodej, która by, proszę pani, powiedziała, że to jest nic nie warte, że to jest coś gorszego. Choć właśnie czuj duch, jak pani powiedziała słusznie. Słyszeliśmy to, to, co pan starosta mówił o tych swoich szkolnych latach.
Tak, dokładnie.
Tak?
Jak był ganiony za gwarowanie.
Jak był, jak był ganiony. O, proszę pani, ileż to opowieści yy, myśmy się nasłuchali o tym, jak człowiek młody właśnie za odezwanie się yy, swoim domowym językiem był ciągany za włosy, za uszy, prawda, stawiany do kąta, a co najgorsze, wyśmiewany, wyszydzany. Nie ma nic gorszego niż wyśmiać kogoś, prawda? To już potem mamy człowieka skreślonego na amen. Yy.
Ale pan należy do tych osób, które ja widzę pasję w panu też gorącą.
Proszę pani, jeśli z tego środowiska się wyszło samemu, to ja
No właśnie, no właśnie. No to teraz już wszystko wiemy. To skąd pan, panie profesorze? Skąd pana ród?
Od Tarnowskiej Pani Góry. A po Łodziu nie poznać, no ale... Po Łodziągów, po Łodziągów to trudno byłoby poznać, bo akurat moja, moja dziedzina to jest taka skraja na pograniczu Podhala i Orawy i w związku z tym tam dla niepoznaki mamy strój podhalański.
<laughs> Panie profesorze, pozwoli pan, że teraz tę młodą osobę, która tak skutecznie podtrzymywana na duchu przez pana, a sama chętna, podjęła się pewnego trudu i tę pracę wykonała i teraz wszyscy cieszymy się, że możemy trzymać w rękach ten słownik gwary górali łąckich. Moniko, ty oprócz studiów na Uniwersytecie Jagiellońskim masz też za sobą studia etnomuzykologiczne, szkołę muzyczną i tak na co dzień występujesz na scenie razem z twoimi przyjaciółmi w różnym wieku, góralami łąckimi.
Żyłaś w tym języku od samego początku, w nim się wychowałaś. Kiedy przyszła ta pierwsza inspiracja, że właśnie tym chciałabyś się zająć?
Jeśli mogę jeszcze coś dodać, to pan profesor jest autorem słownika gwary orawskiej, wielkiego słownika dwutomowego, A cztery, takie grube dwa tomy. Ja oczywiście do tego dążę. Mój słownik jeszcze jest taki malutki, skromniutki, trzy tysiące słów, pan profesor ma trzydzieści tysięcy bodajże, jeśli dobrze pamiętam, więc brałam wzór z pana profesora. Powoli do tego dążę.
No właśnie, ale to jeszcze, jeszcze mnóstwo badań przed tobą, tak.
Oj, mnóstwo lat, <laughs> myślę.
No ale kiedy to się właśnie tak jakoś tak powstał, powstał ten pomysł w twojej głowie, że, że tego brakuje?
To znaczy, to wszystko, ja od, wyrosłam w tej kulturze ludowej ze stryjkiem Franciszkiem, grałam, można powiedzieć, od dziecka. On mnie uczył grać na skrzypcach, potem na, na basach. A pomysł zrodził się już no, chyba w młodości. Też rodzice mnie do tego zachęcali, też są pasjonatami folkloru. I potem oczywiście w liceum i na studiach wiedziałam, że będę pisać o gwarze. Pracę licencjacką napisałam także z gwary, ze słownictwa związanego ze śliwowicą w gwarze Łącka. <laughs> A
Zawsze, zawsze od rzeczy najważniejszych należy zaczynać, tak?
tak, najważniejsza rzecz, a potem rozszerzyłam to o, o te poszczególne działy.
To jest tak, że zbieranie takiego materiału to też jest przygoda, prawda? Bo to najbliżsi na pewno bardzo ci pomogli. Właśnie, kto najbardziej włączył się, kto się zapalił najbardziej do tego pomysłu i czyich słów, czyich inspiracji tutaj w tym słowniku jest najwięcej? Komu chciałabyś podziękować?
Ojej, naj, najwięcej to chyba panu stryjkowi Franciszkowi, bo on nie spał w nocy, jak to zawsze powtarzał, i spisywał słówka dla Moniki. Także bardzo dużo jego cytatów, jego przykładów jest zawarte w tym słowniku. Jemu najbardziej chciałam za to podziękować, bo gdyby nie on, to ten słownik by chyba nie powstał. Miałam taki materiał na co dzień, bardzo często go odwiedzałam, bo mieszka obok mnie i rozmawiałam z nim, tak.
I na pewno jest tak, że pomimo, że się w tej gwarze wychowałaś, to coś cię zaskoczyło podczas pracy nad tym słownikiem. Jakie było takie najdziwniejsze słowo, którego kompletnie nie rozumiałaś?
Oj, to bardzo często. Najpierw musiałam nauczyć się, jak dana rzecz, sprzęt, nie wiem, no wóz, te poszczególne części, jak nazywają się po polsku, do czego służą, a dopiero potem zrozumieć to w gwarze. A miałam też taką sytuację z takim słowem, że właśnie stryjek mówi mi, że taki ten chłop to był taki tulmut. A ja go pytam, co to znaczy ten tulmut? No taki zmomijok. <laughs> No,
No a co to znaczy zmobiją?
wytłumaczył mi gwarę gwarą. A co to znaczy, to trzeba zajrzeć do słownika. To wszystko jest wytłumaczone.
A, no to skoro taka jest pani tajemnicza, proszę pani, to ja mam dla pani zadanie. Teraz pani coś przetłumaczy wszystkim, dobrze? Ja od razu proszę przede wszystkim pana profesora oraz wszystkich ludzi znających się na gwarze, żeby wy, wybaczyli mi te słowa, które są pomiędzy zaczerpniętymi ze słownika Moniki, bo to jest tylko taka zabawa poetycka. Ja będę czytała po dwie linijki, a ty będziesz tłumaczyć, dobrze? Na ajc wystrzyżony akusierki synek
<laughs> Wystrzyżony bardzo krótko syn położnej.
łyknął se w austeryi bas antygrypiny.
Napił się w karczmie litr śliwowicy.
I dobrze sarpniąty seł raciatym krokiem
No i był pijany i szedł jak, no nie mógł iść.
zataczał się. Sprzedawać barony tak przed Nowym Rokiem.
No, wyspowiadać się przed Nowym Rokiem.
Straśnie się na to spultął łącki ksiądz dobrodziej.
Zezłościł się ten ksiądz,
Ześ dziopy bajerówą wybadzyć się godzi.
że uwodziłeś dziewczyny
Ale ześ wyślumować beckę babroku spońcony zapomniał. Wyślumować beckę.
czyścić y, beczkę.
Babroku skończony.
Babrak to taki, no nie wiem, no określenie.
No psuje, psuje wszystko.
No, no, no.
Trza to ogłosić w niedzielę ambony. Errare humanum est, to sama wytłumaczę, ksiądz dobrodziej wytłumaczy. Czasem nie wychodzi. Dyć sfusierować bimber, to się już nie godzi.
<laughs> To wszyscy rozumieją chyba.
To było takie moje odczytanie pierwsze y, słownika Moniki. Też zaczęłam od tego, co najważniejsze. Ale myślę, że tu znajdzie się y, dla ludzi miłujących ten język bardzo, bardzo dużo y, ciekawych słów. Ja kocham słowa. Nie wiem, jak ty też kochasz słowa.
I ilustracji.
I ilustracji. Właśnie pan profesor podkreślił, że te ilustracje tutaj nie spełniają tylko funkcji ozdobników, tylko y, ilustrują użyteczność i tłumaczą i, i pomagają zrozumieć, do czego służyła ta babka, tak? To było do kucia kosy.
Do kopania, do klepania kosy.
Do klepania, tak. To zapamiętałam, a mnóstwo innych rzeczy w słowniku. Powiedz, jakie plany dalsze? To jest około trzy tysiące słów, prawda? Tutaj.
Do tego dołączyć.
Panie profesorze, będzie, będzie robić doktorat z gwary łąckiej? Czy namawia ją pan już do tego? Czy...
To jest, to jest tak. Mamy do czynienia z osobą mądrą, która dzisiaj ma okazję podjąć mądrą decyzję i obwieścić ją światu. I panu dyrektorowi, jeśli chce uzyskać pokarm. No więc słuchamy.
Jeszcze ze trzy zera dołożę do, do słownika, tak? Do, do ilości słów.
No i dobrze.
Myślę.
Ale nie takie było pytanie.
Myślę, że zostawimy Monikę z tym jeszcze, żeby sobie to chwilę przemyślała, ale wiesz, do czego cię skłaniamy i za co trzymamy kciuki. Na razie myślę, że brawami podziękujmy autorce za to, że je zrobiła. A ja dziękuję serdecznie panu profesorowi.
Ja jeszcze chciałam do kolekcji pana profesora dorzucić jedną książkę. Mikołaj przyniósł i pod choinką jest ta książka. To jest poradnik dialektologa. I chciałam pana doktora Sikorę też zaprosić, gdybym mogła tutaj do siebie, recenzenta mojej pracy magisterskiej, z którym spędziłam wiele chwil na obozie w terenie. Uczył mnie jak... Też poradnik dialektologa. To proszę uważać przy otwieraniu.
Myślałam, że inny będzie komentarz. Nie, nie przy otwieraniu, ale przy czytaniu.
Mam jeszcze poradnik dyrektora.
Monika, Monika, powiedz, że tu profesorom, to to muszą przeczytać do dna.
Do dna trzeba przeczytać, tak, i dla pana dyrektora tak samo. Poradnik dyrektora.
Są, proszę Państwa, takie dzieła uniwersalne. To jest taki przekaz jak muzyka. Ktokolwiek usłyszy, to rozumie. Tak samo ktokolwiek to przeczyta, to też będzie odpowiednio, będzie mu doradzane.
Jeszcze chciałam podziękować pani dyrektor Barbarze Moryto, bo gdyby nie ona, to ten słownik by nie powstał.
Dziękujemy bardzo. Pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Łącku.
Tu jeszcze jedna gazetka, jeśli mogę. Dla rodziców. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo. O, pan dyrektor też jakiś poradnik przygotował.
To jest ze stryjem Franciszkiem na pamiątkę.